Lepiej się ogląda coś, co jest śmieszne. Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim już vlogu. Jest to drugi vlog. Ja nie będę jakoś tam gestykulował, ponieważ nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to, że nie jest to odcinek informacyjny. Jej! Pierwszy odcinek, który nie jest informacyjny, który jest z moją twarzą i w którym ja mam coś wam do przekazania. Bardzo długo się zastanawiałem nad tym, co poruszyć w tym drugim vlogu, ponieważ pierwszy temat mi podesłaliście sami, że mam się jakoś tak pokazać, jak ja tak naprawdę wyglądam, jak zaczynała się ta moja kariera. Więc teraz opowiem, może to wyda się taki trochę głupi temat z mojego poziomu, ale jak się wybić na polskim YouTubie? Ja te swoje 2500 widzów, które niedługo będę miał, uważam za dosyć dobry wynik. Dla niektórych to może być jeszcze mało, bo niektórzy celują w 15, 20 albo więcej tysięcy. Jak patrzymy na innych znanych YouTuberów, to oni naprawdę mają więcej. Ale jeżeli ktoś chce uzyskać taki wynik, to ja i tak uważam, że to jest dobry wynik, ponieważ na rok mojej działalności 2500 widzów na pewno będę miał, więc i tak uważam, że własną pracą i tam kilkoma poleceniami związanymi z moją pasją to jest to naprawdę dobry wynik. I jeżeli ktoś tak samo uważa, no to zdradzę ten sekret. Sekret jest najprostszy z możliwych. Powtarzałem to już milion razy i będę powtarzał to jeszcze więcej razy. Róbcie to, co jest waszą pasją, bo to widać. I możecie uważać mnie za jakiegoś takiego głupiego przynudzacza, że cały czas, nie wiem, robię coś tam, co uważam za swoją pasję, a tego może nie być słychać. Ponieważ każdy ma kiedyś słabszy dzień i kiedyś zawsze można coś robić tak trochę od niechcenia i kiedy po prostu chcemy coś nagrać, bo jakieś materiały się dawno nie pojawiały. I też problem jest w tym, że czasami coś tam nam w życiu nie wyjdzie i to też widać na własnych materiałach, co jest naprawdę do zobaczenia i do zauważenia. Ale Co jeszcze? Co można zrobić, żeby ten kanał był jak najlepszy? Oczywiście tworzyć go po pierwsze z pasją, po drugie z myślą i rozumem, a po drugie jednak z sercem. Bo ten trzeci warunek jest chyba najważniejszy, ponieważ tak jak mówię, róbcie to, co lubicie i miejcie też pomysł na to, ponieważ tak jak wspominam, kolejna seria z Minecrafta Survival, czy kolejny jakiś tam zagrajmy, to już po prostu traci na popularności, tego jest już za dużo. Podam wam przykład, nie wiem, <laughs> nie znam nikogo takiego, kto by się naprawdę szybko wybił. Wiem, że jak byłem na Pyrkonie, to tam właśnie była jedna osoba, nie pamiętam teraz niku, śląski zagrajmer, który mówi po śląsku, gwarą śląską. I to jest właśnie ten pomysł na coś nowego, coś, czego jeszcze nie było. Jest to zmienione trochę to zagrajmy, ale jest to w tej nowej otoczce. Tak samo przecież lepiej się ogląda coś, co jest śmieszne. Coś, co jest śmieszne, a nie takie poważne. Ludzi w garniturkach to oglądają sami pasjonaci i tak samo to moje Let's Show. Oczywiście kogoś może to interesować, ale oczywiście lepiej będzie się oglądało odcinki, które są na luźnym poziomie, które będą po prostu cieszyć widza i które będą po prostu zabawne. No niestety nie ukrywajmy, odcinki typu, gdzie podajemy suche fakty, które tylko po prostu będą jakieś, nie wiem, przykłady, nie będą interesować tylko pasjonatów. Ja mówię w stosunku do samego siebie. Natomiast jeżeli chcecie zdobyć naprawdę dużą liczbę widzów, to musicie zacząć od czegoś, czego jeszcze nie było. Wiem, że to jest trudne i dużo osób po prostu może mieć z tym problem, dlatego ja też jestem taką osobą, że zacząłem od Zagrajmy i uważam, że 2,5 tysiąca widzów to jest i tak sporo. Więc jak na rok, na 100 filmów, powiedzmy, że 110. Okej. Jak ja patrzę na inne kanały, mają 2800 widzów, mają po 300, 400 filmów, to ja i tak się cieszę. Nie wiem, z czego ta moja popularność wynika, bo ja już to nazywam popularnością. Kurde, 2000 osób mnie ogląda, ja pierdolę, jakie to muszą być szajbnięte osoby. Ale mnie to naprawdę cieszy, jest to jedna z moich motywacji. Dzięki. Będę to powtarzał chyba na każdym vlogu, ponieważ tak naprawdę większość osób pewnie zaczyna tą karierę na YouTube, nie wiem. Niektórzy mogą to robić z przyczyn jakichś tam, nie wiem, że nie mają mało pieniędzy. Druga tam, że nie wiem, chcą się dowartościować. Ja natomiast robię to z własnej przyjemności, tak przygotowania przed maturą i Mówię, dlaczego jeszcze? Ponieważ cieszy mnie widok, cieszy mnie ta sama myśl, że komuś się podoba to, co ja robię i nie wiem, to może być takie dowartościowanie samego siebie. I nie wiem dlaczego, tak po prostu mam i mnie to po prostu cieszy. Wow, kiedy jeden widz przyjdzie, to cieszy się, skacze jak mała, nie wiem, żabka albo coś. Nie wiem nawet jak to opisać. Naprawdę, za każdego widza się cieszę, choć czasami naprawdę brakuje mi siły na odpisywanie wszystkich wiadomości. Ale dobra, zmieniłem temat. Tak jak wspominałem, wybić się jest naprawdę w dzisiejszych czasach trudno. Jeżeli ktoś stawia główny jakiś, nie wiem, taki powód za swój cel mieć jak największą liczbę widzów, to na pewno jemu się to nie uda. Chociaż czasami zdarzają się wyjątki, ale to nie może być główny warunek tego. To musi być coś robione moim zdaniem z pasją, z oddaniem, nawet jeżeli te odcinki mają się pojawiać raz na tydzień, a mają być naprawdę dobre, ciekawe, interesujące, zabawne, nie wiem co tam jeszcze wsadzicie, to na pewno one się obejrzą. Nawet jeżeli będzie to, nie wiem, jakieś głupie. Zobaczcie przykład Klocucha. Te filmiki nie mają nic, żadnej wartości merytorycznej, a ludzie i takie oglądają. Dlaczego? Bo są zabawne. My, Polacy, może nie tak bardzo, ale lubimy się śmiać z czyjejś głupoty, z czyichś wypadków. No zobaczcie, fail complication, czy jakoś to tam się mówi. Naprawdę to ma wiele, wiele, wiele różnego rodzaju wyświetleń i subskrypcji mają naprawdę dużo. Więc my lubimy się śmiać może nie tyle ze swoich porażek, ale z porażek innych, czy z upadków, czy też ich problemów. Nie wiem dlaczego tak mamy, taka jest mentalność ludzka i sam to też zauważyłem na własnym przykładzie. Kiedy wyśmiewamy się z innych, jest to dla nas przynajmniej śmieszne, ale nie zawsze to musi być dla tej drugiej osoby zabawne, a czasami to może być nawet i dla niej przykre, więc musimy uważać na to, co mówimy, bo to też jest problem, że nie widzimy, że nas to może śmieszyć, ale równie dobrze i drugą osobę może to doprowadzić do łez, sprawić jej to przykrość, więc na to też musimy uważać i ostrzegam was przed tym. Więc tak naprawdę tutaj nie ma co nic więcej do dodania, ponieważ wszystko to, co chciałem wam przekazać, tak naprawdę przekazałem. Jest to, powiedzmy, no dosyć długi materiał, bo takie materiały wolę robić. Ja potrafię rozgadać się na jeden temat przez 15 minut. Halo, matura! Ale tak naprawdę po prostu jest. I nie możemy tutaj niczego zmienić, ponieważ Jeżeli ludzie są tacy, ludzi nie zmienimy. Są różne grupy społeczne. Ludzi możemy podzielić na pasjonatów i na ludzi, którzy szukają rozrywki. YouTube jest naprawdę takim medium, w którym musimy dawać ludziom rozrywkę, a nie pierdolić jakieś, za przeproszeniem, głupoty i wywody, jeszcze patrząc na siebie w kamerce i udając wielkiego Greka, bo ja siebie za takiego nie uważam. Ale jeżeli mam już coś do przekazania, to niech to będzie w miarę mądre, z dobrą jakością, z dobrym dźwiękiem, dlatego mikrofon. Aha. Tak ciężko naprawdę kupić sobie jakiś dobry mikrofon i do niego mówić. Mówię, będę podawał przykład Kemota. Siema Kemot. Mikrofon za 5 zł i on jest naprawdę dobry. Słysząc nieraz moich kolegów, kiedy gadam przez TS albo przez Skype'a i słyszę te wszystkie trzaski, sprzężenia i to wszystkie, kurczę, no nikt wam nie każe inwestować jakiegoś tam mikrofonu za niebagatelne sumy. Ale poradźcie się tam do 25 zł, naprawdę można znaleźć dobre mikrofony. Ja tam... Ach, dobra, co będę mówił? Chcecie się wybić, macie jakąś tam receptę na to. Nikt wam nie mówi, że to przyjdzie od razu tak super szybko, ponieważ nie jest to naprawdę, nie zależy to od nas. Możecie tam się starać o jakieś polecenia, ale to już nie działa, to już nie działa z taką mocą, jak to działało wcześniej. Po prostu stało się tego za dużo i te polecenia po prostu straciły na swojej wartości. Dawniej takie polecenia to było po prostu wyróżnienie. Dzisiaj większość takich poleceń to jest po prostu dobra wola tych dużych zagrajmerów, którzy do czegoś doszli, mają powyżej tych 100-200 tysięcy i oni po prostu w ramach jeszcze swojej promocji, bo to i dla nich jest też promocja, próbują coś zrobić tak dobrze, niech się cieszą, a my na tym nie ucierpimy. Więc to działa na takiej mniej więcej zasadzie, że im to sprawi przyjemność, nam to nie zaszkodzi, dlatego na dzisiaj to już tyle, 11 minut i tam kilkanaście sekund z pewnością wam wystarczy. Więc jeszcze raz, róbcie to, co lubicie, a na pewno wam to się zwróci z nawiązką. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.